Dzień dobry. Nazywam się Patrycja Geraga, jestem prawnikiem i doradcą w Stowarzyszeniu OVUM. W ramach cyklu Masz Prawo chciałabym wyjaśnić, na czym polega przestępstwo przywłaszczenia rzeczy. Zacznijmy od tego, jak jest to opisane w przepisie. Kto przywłaszcza sobie cudzą rzecz ruchomą lub prawo majątkowe, podlega karze. W jednym z naszych filmików mówimy o kradzieży i porównując oba przepisy, zauważymy brak ważnego elementu. Chodzi o zabór rzeczy. Jest to bardzo ważny element odróżniający oba przestępstwa. W przypadku przywłaszczenia rzeczy, ta rzecz jest zdobyta w posiadanie sprawcy w sposób legalny. Może to być poprzez jej znalezienie, czy też zwyczajnie ktoś nam wcześniej pożyczył rzecz i tak weszliśmy w jej posiadanie. W zależności od tego, w jaki sposób rzecz znalazła się w naszym posiadaniu, tak też będzie kształtowała się nasza odpowiedzialność karna. Zaczynając od pierwszej możliwości, za przywłaszczenie grozi nam kara pozbawienia wolności do lat 3. Taka kara będzie miała zastosowanie, gdy na przykład ktoś zostawił u nas w domu rzecz, bo o niej zapomniał, a my jej nie oddaliśmy, tylko ją sobie zostawiliśmy. Druga możliwość to przywłaszczenie sobie rzeczy, która została nam powierzona. Tu mamy do czynienia z sytuacją, gdzie ktoś sam świadomie pożyczył nam rzecz i mimo prośby oddania tej rzeczy, my jej nie oddaliśmy. W tej sytuacji grozi nam kara od 3 miesięcy pozbawienia wolności do 5 lat. Ostatnią możliwością jest przywłaszczenie rzeczy znalezionej. Najlepszy przykład? Zgubienie telefonu. Zakładając, że zgubiliśmy telefon i po chwili się orientujemy, że go nie mamy, ale okazuje się, że telefon został już wyłączony. Próbowaliśmy zadzwonić, ale już nikt nie odbiera telefonu, telefon milczy. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ktoś telefon znalazł i przez jego wyłączenie, czy też wyjęcie naszej karty, będzie chciał go sobie przywłaszczyć. Szanowni Państwo, w takiej sytuacji sprawca może otrzymać grzywnę, karę ograniczenia wolności lub też jej pozbawienia do roku czasu. Także pamiętajmy, że jeżeli mamy taką sytuację, to nie bójmy się próbować odzyskać naszej rzeczy.
Możemy złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przywłaszczenia. Bardzo ważne w tej sytuacji będzie opisanie okoliczności miejsca, gdzie ten telefon czy inna rzecz mogły się zagubić, czy nawet nam wypaść. W takim przypadku policja będzie miała możliwość podjęcia odpowiednich działań. Aby odpowiadać za to przestępstwo, ważnym jest, aby rzecz miała odpowiednią wartość. W chwili obecnej po zmianach w przepisach musi ona wynosić powyżej 500 zł. Poprzednio była to kwota wyższa od 1/4 minimalnego wynagrodzenia. Jeżeli wartość będzie niższa, wtedy będziemy mówić już o wykroczeniu, a nie o przestępstwie. Mam nadzieję, że dzięki naszemu filmikowi rozumieją Państwo, na czym polega przestępstwo przywłaszczenia rzeczy. W razie wątpliwości zawsze mogą się Państwo skonsultować lub poprosić o pomoc w sporządzeniu zawiadomienia w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej bądź też nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego prowadzonych przez Stowarzyszenie OVUM. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.